Elo! Tu Vincent, wasz ulubiony kotkaster. Dziś zabiorę Was w niezwykłą podróż pełną żartów. Przygotujcie się na niezapomnianą przygodę na farmie śmiechu. W tym uroczym świecie każdy dzień jest okraszony humorem, a pola obsiane są ziarenkami zabawy. Tutaj słońce zawsze świeci jasno na niebie, a chmurki przypominają kształtem buźki śmiejących się dzieci. Witamy Was więc z szerokimi uśmiechami na pyszczkach. Oj, będzie się działo! Miau! Słuchajcie, farmę śmiechu otacza takie ogromne zielone pole, na którym rośnie piękna, świeża zielona trawa. To znaczy, to nie jest taka zwykła trawa, tylko wyjątkowa śmiechowa trawa. Kiedy na nią wchodzicie, najpierw was łaskocze, a później zaczyna szeleścić i śmiesznie trzeszczeć. Te rośliny robią sobie po prostu żarty. <laughs> O właśnie, teraz gila moje stopki. Auć! Na farmie mieszka też mnóstwo zwierząt dowcipnisiów. Na przykład kury, które znoszą śmieszne jajka. Te jajka są tak zabawne, że nawet inne jajka się z nimi śmieją. Albo krowy. Krowy, kiedy się witają, oprócz mu, robią jeszcze takie fajne ukłony, jakby były na scenie. Kiedy się z nimi witacie, od razu się kłaniają. Śmiech gwarantowany. <laughs> Ale to nie koniec. Owce na farmie też są śmieszne. Kiedy z nimi gadacie, wskakują w zabawne pozy, jakby chciały was rozbawić. Potrafią wykonywać razem takie zabawne figle. Jedna owca przeskakuje drugą, a ta się śmieje, żebyście i wy też się śmiali. I tak w kółko. Dacie wiarę? A ptaki na farmie? Ptaki śpiewają piosenki, które są pełne żartów i komicznych dźwięków. Kiedy ich słuchacie, aż trudno przestać się śmiać. Hmm. To jest jedna wielka kraina śmiechu, gdzie wszystko jest takie zabawne. Na farmie śmiechu codziennie jest mnóstwo zabawy i niesamowitych chwil. Czekają was tu niezapomniane przygody i mnóstwo zabawnych momentów. Jesteście gotowi na tę niezwykłą podróż? No to chodźmy dalej. Moi mali przyjaciele, teraz zapraszam was na bezkresne pola farmy śmiechu. Ale to nie są takie zwykłe pola, to są pola śmiechu. Kiedy tylko wchodzicie pomiędzy kłosy dowcipów, dzieje się coś niesamowitego. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że macie przed sobą wielki kłos. Taką wielką roślinę, która wyrosła właśnie na tym polu. Chwytacie ją w rączkę i... Hokus pokus! Otwiera się! Wyskakuje z niej żart numer jeden.
Dlaczego owce na farmie śmiechu nigdy nie grają w karty? Bo zawsze wskakują na stół i myślą, że to party. Miau. Owce na tym polu uwielbiają imprezować i robić dowcipy. La la la, szubidu-bidu. Miau. A teraz kolejny kłosik. Czas na drugi żart. Dlaczego owce na farmie śmiechu są takie znane w świecie mody? Bo zawsze noszą swetry z najnowszych kolekcji. Owce w modnych swetrach? Tego świat nie widział. <laughs> Miau. A teraz gotowi na trzeci kłosik dowcipu? Otwierajmy! Uwaga! Co mówi krowa na farmie śmiechu, kiedy się śmieje? Ha, ha. <laughs> No to może jeszcze jeden ostatni kłosik dowcipu. Hm? Słuchajcie, dlaczego koń na farmie śmiechu nigdy nie używa telefonu? Bo ma za duże kopyta, żeby wysyłać es em esy. Te kłosy dowcipów na polach śmiechu mają tyle żartów. Wyrastają prosto z ziemi i są takie magiczne. Kiedy tylko je otwieracie, dostajecie garść uśmiechu i radości. Tutaj na polach śmiechu jest naprawdę wesoło. Chyba nie ma lepszego miejsca na świecie niż właśnie te pola śmiechu. Elo, elo, moi mali przyjaciele. Teraz mam dla was coś naprawdę super. Zabawę w zgadywanki. Gotowi na odgadywanie? No to zaczynamy. Jest mała i różowa, uwielbia błotko i oink, oink robi cały dzień. Kto to taki? Tak zgadliście, to świneczka. Ko, ko, ko. Słychać ją rano, znosi jajka i jest mistrzynią w dziobaniu ziarenek. Kto to taki? Oczywiście, że to kurka. Kiedy słońce wschodzi, wita świt swoim głośnym kukuryku. Kto to taki? No jasne, to nasz kogucik. Mu, mu, mówi. Daje mleko i jest przyjazna każdemu na farmie. Kto to taki? To nasza milutka krowa. Lubi myszy łapać i mruczeć w słońcu. Kto to taki? No pewnie, że to ja, kot Vincent. Miau, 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 miau. Hał, hał, biega za piłką i pilnuje farmy. Kto to taki? No jak to kto? To nasz wesoły piesek. Kwa, kwa, pływa w stawie i jestem mistrzem wchowanego. Kto to taki?
Tak, to kaczuszka. Słodziutka, mięciutka kaczuszka. I mam dla was ostatnią zagadkę. Ma długą grzywę, galopuje po łące i dzieci uwielbiają na nim jeździć. Kto to taki? Oczywiście, to nasz przyjacielski koń. Mhm. Jesteście niesamowici w zgadywaniu zwierzątek. Każde z tych zwierzątek ma swoją wyjątkową rolę na farmie śmiechu i razem tworzą niesamowite, kolorowe i wesołe towarzystwo. Teraz, gdy już wszystkie je poznaliście, czas na kolejne przygody. No to dalej, moi mali odkrywcy. Oj, będzie się działo. Miau! Czas na kolejne szalone przygody na farmie śmiechu. Jesteście gotowi na więcej żartów i zabawnych historii? No to ruszajmy. Słuchajcie, mm, na Farmie Śmiechu organizujemy teraz niezwykły konkurs. Konkurs tańca zwierząt. Wyobraźcie sobie kury, które tańczą breakdance, albo krowy, które robią piruety jak w baletach. I co najlepsze, owce skaczą w takt muzyki jak prawdziwi tancerze disco. Wow! A teraz wyobraźcie sobie, jak wasz ulubiony kot Vincent tańczy z nimi wszystkimi. Oczywiście mój taniec to mieszanka wszystkich stylów. Trochę klasycznego miauczenia, trochę kotowatego hip-hopu i dużo, dużo śmiechu. <laughs> Miau. Czy wy też potraficie tak tańczyć? No to hula hop. Czas na taneczną zabawę. A teraz, moi drodzy, czas na gierkę słowną. Nazywa się Rymowanka Vincenta. Ja powiem słowo, a wy spróbujcie znaleźć do niego inne rymujące się słowo. Gotowi? No to zaczynamy. Ja mówię kot, a wy? Na przykład może to być płot, czyli kot, płot, kot, płot. Kot, płot, kot, płot. Kot, płot, kot, płot. Miau. Mm. To może koń myje? Ja mówię koń, a wy może słoń. Koń, słoń, koń, słoń. A teraz, kochani, mam dla was kilka niesamowitych historii, które wydarzyły się tuż obok Stodoły Śmiechu. Zamieńcie się proszę w słuch i pozwólcie, że je opowiem.
Na farmie śmiechu mieszkał kaczor o imieniu Gaduła. Jak pewnie się domyślasz, kaczor ten miał wielki talent do gadania. Ale nie były to zwykłe rozmowy. Raz, kiedy spotkał inną kaczkę na stawie, zaczął opowiadać jej tak długą i skomplikowaną historię, że kaczka zaczęła się nudzić i zaczęła robić dziwaczne ruchy wodą. W pewnym momencie zauważyła, że jej nóżki zaczęły tańczyć. Na wodzie. Mm, tak, to prawda. Wszystkie kaczki na stawie zaczęły tańczyć wodny taniec, słuchając niekończącej się opowieści gaduły. To był taki śmieszny widok, że nawet inne zwierzęta z farmy śmiechu przyszły to zobaczyć. Od tamtej pory kaczki na farmie śmiechu zaczęły uczyć się tańczyć na wodzie. A wszystko dzięki gadule. Pewnego dnia, kiedy słońce grzało najmocniej, na farmie śmiechu doszło do niezwykłej rozmowy między owcą o imieniu Baryłka a jednym z jajek od śmiesznej kury. Owca Baryłka zaczęła się dziwić, dlaczego to jajko jest takie małe i wydaje się być bardzo zdenerwowane. Postanowiła więc zapytać: Hej, małe jajeczko, czemu jesteś takie spięte? Jajeczko odpowiedziało: Bo właśnie jestem przed swoim wystąpieniem na scenie, na którym będę musiało zrobić wielki żart, a ja nigdy nie robiłem żartów. Owca Baryłka uśmiechnęła się szeroko i powiedziała: Nie martw się, małe jajeczko, ja ci pomogę. I tak zaczęli wspólnie wymyślać najśmieszniejsze żarty, jakie tylko mogli. W końcu, gdy jajeczko wyszło na scenę, opowiedziało tak komiczny żart, że cała farma śmiechu rozśmieszyła się do łez. Od tego dnia małe jajeczko zyskało nową pewność siebie i stało się gwiazdą dowcipów na farmie. To teraz opowiem historię krówki i kłoski. Na farmie śmiechu żyły dwie przyjaciółki, krówka i kłoska. Krówka była krową, a kłoska była małym, żartobliwym kłoskiem dowcipów. Chociaż były zupełnie inne, to właśnie dlatego się świetnie dogadywały. Pewnego dnia krówka i kłoska postanowiły razem wybrać się na wycieczkę po farmie. Szły przez pola, śpiewając śmieszne piosenki i wymieniając dowcipy, ale w pewnym momencie krówka zobaczyła dużą plamę błota na swoim boku. Poczuła się strasznie zakłopotana i zaczęła płakać.
Kłoska, widząc swoją przyjaciółkę smutną, postanowiła pomóc. Wskoczyła na bok krówki i zaczęła opowiadać najzabawniejsze dowcipy, jakie znała. Krówka zaraz się roześmiała i zapomniała o błocie. Kłoska nie tylko rozśmieszyła krówkę, ale też zaczęła rzucać żartami o błocie, co sprawiło, że krówka poczuła się dużo lepiej. Podczas tej wycieczki krówka i kłoska zrozumiały, że przyjaźń jest jak dobra zabawa i śmiech. Czasami życie może przynieść nam trudne chwile, ale z pomocą przyjaciół i zdolności do śmiechu możemy je pokonać. To dowiodło, że prawdziwa przyjaźń jest jak najlepszy żart. Zawsze sprawia, że czujesz się lepiej. Ta historia uczy nas, że przyjaciele są po to, aby pomagać sobie nawzajem w trudnych chwilach. Śmiech i pozytywne podejście mogą pomóc rozwiązać wiele problemów i sprawić, że życie staje się łatwiejsze i przyjemniejsze. Przyjaźń to skarb, który warto pielęgnować i cieszyć się nią, dzieląc się śmiechem i radością. I jeszcze jedna, ostatnia już opowieść. Tym razem bohaterem będzie pewien króliś. <clears throat> Miau, miau, miau. Na farmie śmiechu żył królik o imieniu Ferdynand. Był to zwykły króliczek, ale miał on niezwykłą pasję, uwielbiał śpiewać. Każdego dnia, gdy wstawał, zaczynał śpiewać najpiękniejsze piosenki, jakie tylko znał. Jego śpiew był tak piękny, że budził uśmiech na twarzach wszystkich zwierząt na farmie. Pewnego dnia Ferdynand dowiedział się, że na farmie śmiechu odbędzie się wielki talent show, w którym każde zwierzę będzie mogło pokazać swój talent. Ferdynand postanowił wziąć w nim udział, ale miał jeden mały problem. Bardzo bał się występować przed publicznością. Z pomocą przyszedł mu jego najlepszy przyjaciel, pan Sowa. Pan Sowa zawsze był mądrą sówką, która znała się na wielu rzeczach. Powiedział Ferdynandowi: króliczku mój drogi, wiesz, że śpiewasz pięknie, więc nie ma powodu, żeby się bać. Wszyscy na farmie cię uwielbiają, a śpiew to twoja pasja. Ferdynand postanowił posłuchać rady pana Sowy. Podczas występu w talent show, kiedy wszyscy patrzyli na niego, poczuł dreszcz emocji, ale zaczął śpiewać. Jego piękny śpiew wprawił wszystkich w zachwyt. To było niezapomniane wydarzenie. I widzicie, dzieci, historia Ferdynanda pokazuje nam, że czasami warto pokonać swoje obawy i zaufać swoim talentom. Niezależnie od tego, jacy jesteśmy, każdy ma coś wyjątkowego do zaoferowania. Ważne jest, aby ufać sobie i swoim przyjaciołom, którzy nas wspierają. Ferdynand nauczył się, że dzielenie się swoją pasją może przynieść radość nie tylko jemu samemu, ale także innym.
Na zakończenie chcę Was zaprosić do krainy Waszej wyobraźni. Zamknijcie oczka i wyobraźcie sobie, że jesteście na wielkiej łące. Wokół Was kwitną kolorowe kwiaty, a w powietrzu unosi się zapach świeżo skoszonej trawy. Nagle z krzaków wyłania się... Kto to może być? Czy to jest magiczny jednorożec? Z jego rogu wydobywa się tęcza, która maluje niebo w najróżniejsze kolory. A teraz ten jednorożec zaprasza Was na przejażdżkę po niebie. Czy jesteście gotowi na tę niesamowitą przygodę? Juhu! Jej, hej! <laughs> Wow! Ale jazda! Jej, hej! To była naprawdę szalona przygoda. I to już koniec naszej dzisiejszej przygody na Farmie Śmiechu. Pamiętajcie, że zawsze możecie wrócić na Farmę Śmiechu w swojej własnej wyobraźni, kiedy tylko chcecie. Mam nadzieję, że spotkamy się znowu już niebawem. Jestem pewien, że będziemy mieli jeszcze wiele wspaniałych chwil razem. Miau! Jeśli macie jakieś pytania lub chcielibyście podzielić się swoimi pomysłami na przyszłość, nie wahajcie się do mnie napisać na elotuvincent małpa gmail kropka com. Pamiętajcie, jesteście niezwykle ważni w świecie Vincenta. Na koniec chciałbym Wam życzyć wspaniałego dnia lub wspaniałej nocy, w zależności od tego, kiedy słuchaliście tego podcastu. Nie bójcie się marzyć, tworzyć i odkrywać. Do usłyszenia w następnym odcinku. Bądźcie gotowi na jeszcze więcej zabawy i śmiechu. Pa, pa!